Witamy na ósmej gali nagród Lewiatana. Dziś wieczorem mamy przyjemność wręczyć wybitnym osobistościom laury Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan. Nasza konfederacja podjęła w 2004 roku tradycję przedwojennego Centralnego Związku Polskiego Przemysłu, Górnictwa, Handlu i Finansów Lewiatan. Jego założycielem był Andrzej Wierzbicki, czołowy reprezentant i rzecznik kół gospodarczych Polski międzywojennej. I właśnie jego imieniem nazwaliśmy coroczną Nagrodę Lewiatana, którą przyznajemy wyróżniającemu się przedsiębiorcy. Drugą z naszych nagród przyznajemy osobistości życia publicznego, która w decydujący sposób wpłynęła na rozwój przedsiębiorczości. Dedykowana jest wybitnemu politykowi okresu międzywojennego, Władysławowi Grabskiemu. Po raz pierwszy w tym roku Zarząd Konfederacji wraz z Fundacją imienia profesor Barbary Skargi przyznają nagrodę za odważne myślenie. Ideą nagrody jest kontynuacja dzieła profesor Skargi, laureatki Nagrody Lewiatana w 2008 roku. Nagrody Lewiatana otrzymali w 2004 roku Adam i Jerzy Krzanowscy oraz Leszek Balcerowicz. W roku 2005 Piotr Sojka, Jerzy Hausner i Lech Wałęsa. Rok później, w 2006, Krzysztof Pawiński, Dalia Grybauskaite oraz Wiesław Rozłucki i Jacek Socha. W 2007 roku uhonorowani zostali Solange i Krzysztof Olszewscy, Grażyna Gęsicka, Danuta Hübner, Władysław Bartoszewski i Tadeusz Mazowiecki. Laureaci nagrody w 2008 roku: Adam Góral, Jerzy Buzek, Barbara Skarga oraz Marek Edelman. Rok później przyznaliśmy okolicznościowe nagrody dziesięciolecia istnienia Konfederacji osobom najbardziej zasłużonym dla rozwoju Lewiatana. Tym samym w 2009 roku nie przyznaliśmy już nagród regulaminowych. W kolejnym, 2010 roku nagrody otrzymali Leszek Czarnecki, Michał Boni i Janusz Lewandowski. W zeszłym roku grono nagrodzonych poszerzyło się o Jerzego Staraka, Bogdana Zdrojewskiego, Krystynę Jandę i Aleksandra Smolara. A kto w tym roku otrzymał Nagrodę Lewiatana? Dowiemy się za chwilę.